Bardzo serdecznie pozdrawiamy z pielgrzymowego, z pielgrzymowej trasy i właśnie pielgrzymka numer jeden, dzień pierwszy. Pierwszy dzień pielgrzymowania. Dojechaliśmy autem do Jastrzębiej Góry. Pozdrawiamy Was serdecznie i zaczynamy pierwszy dzień pielgrzymowania, ponieważ może zacznę od początku jeszcze. Teraz poza sezonem fajnie jest, cisza, spokój. Jeszcze nie ma nikogo prawie, turystów. I biskup Piotr Przyborek wymyślili, ponieważ w diecezji zostały wyznaczone dwadzieścia siedem kościołów stacyjnych na jubileusz, w tym wymyślili taki przewodnik pielgrzyma i propozycje szlaków, w tym osiem, żeby odwiedzić osiem kościołów, gdzie właśnie jest jubileuszowe kościoły i zebrać osiem pieczątek. I jako pierwszy jest etap w Jastrzębiej Górze kościół pod wezwaniem świętego Ignacego Loyoli. O, i pieczątki mają być w kościołach. I kiedy się te osiem kościołów nawiedzi w roku jubileuszowym, otrzyma się, można zgłosić po dyplom. A to tak wygląda. Każda, każdy proboszcz z kurii odebrał coś takiego. Pielgrzym, przewodnik pielgrzyma. Tu z tyłu mamy kościoły jubileuszowe i samochód żeśmy tam zostawili. A żeby się trochę przejść, te piętnaście minut, koło kilometra, to do kościoła świętego Ignacego z Loyoli po pieczątkę. O. I tu dochodzimy Mamy kościół świętego Ignacego Loyoli, pierwszy pielgrzymi szlak w Jastrzębiej Górze. Po, powtórzę, ci, którzy nie byli od początku. I wędrujemy. I wędrujemy razem, żeby uzyskać odpust zupełny, bo przypomnę, że to jest rok szczególny, gdzie można w kościele jubileuszowym uzyskać za siebie, za kogoś odpust i darowanie win, kar za grzechy. Tu jest tablica. Od maja do sierpnia, od sierpnia do kwietnia o siedemnastej. Oto środa, niedziela. Ale szczęść Boże nad morzem. Parafia Jastrzębia Góra. Jeszcze takiego wysokiego kościoła to nie widziałam. Święty Ignacy Loyoli, módl się za nami. W tronie jezuitów, módl się za nami. Mapa. I teraz wchodzimy po schodkach na pielgrzymim szlaku. O, słoneczko za chmurkami. Fajnie jest przyjechać w ta, poza sezonem, gdzie jest cisza i spokój. I idziemy.
A to nie jest kościół stacyjny. Tam na górze jest remont, tam jest, pracują robotnicy.
Kościół jubil... Kościół jubil...
Wszystko zamknięte.
jubileuszowy. To może na dole.
Ale jest zamknięte wszystko. A na górze pracują robotnicy. Chodź na dół, obejdziemy dół.
Nie, i tam nie też jest zamknięte?
Może będzie gdzieś...
Kościół jubileuszowy.
Chodź tutaj.
O, ciekawe.
Piszą, że kościół jubileuszowy, a kościół zamknięty. Ale fajna baja.
Otwarte, chodź.
O, mówiłam, że jest otwarte. Wejdziemy do kościółka Ignacego Loyoli. Tu. Że wchodzimy. Jest jubileusz. W Jastrzębiej Górze jesteśmy w kościele świętego Ignacego. Idziemy.
Tu jest zamknięte.
Jest sklepik, toalety, co najważniejsze, i kościół jubileuszowy i zamknięty. I co teraz? A tu? A tędy się wchodzi. Prace jakieś. Hałasy jakieś. Może tu przejdziemy na chwilę. O, trochę jest hałas, to chyba sobie mogę porozmawiać. O, jesteśmy tu, Świętego Ignacego. Przepraszamy za hałasy. Ławki będą montowane, ogrzewanie. A pieczątek nie ma. Niechaj będzie. Święta Faustynko, módl się za nami. Andrzeju Bobolo, módl się za nami. O, za Polskę.
Mhm. A tu o! No, chrzest. Syna i Ducha Świętego. Amen. Święta rodzino, patronuj wszystkim rodzinom na całym świecie. Amen. Niechaj będzie pochwalony Boże. A to jest kościół jubileuszowy. Tak? Bo jak pan tu... To jest kościół jubileuszowy.
To jest zeszłoroczny.
Co?
To są...
Kościół jubileuszowy to jest.
Tak, tak.
A nie ma pieczątek?
To by trzeba było w dolnym kościele po mszy chyba.
O, bo ja przyjechałam po pieczątkę specjalnie z Gdańska.
Albo tam podejść tutaj do, do plebanii, nie?
Że te, za biskupem Przyborkiem. Co to?
Nie, nie, to by trzeba było wtedy tu do plebanii podejść.
Mhm. Bo z Gdańska po pieczątkę jest.
To tutaj pani jak wyjdzie z tej strony jest.
No, bo jestem tu z księdzem, z Woj- ze świętego Wojciecha.
No to, to, to tam na plebanię dzwonić, tam się chyba ktoś odezwie.
Przyjechaliśmy. No właśnie, warto, żeby wziąć, nie?
Tam, tam, tam jest.
A tu remont jest.
To trzeba tam wtedy. Tutaj, tutaj nie, bo tutaj na razie jest nieczynne. To
No.
Szczęść Boże. Ale jezuici robią remont.
najwyższy czas.
Trochę jest tu remont. Trafiliśmy, trafiliśmy na remont w kościele. Ale może nam się uda pieczątkę,
No, no, no.
pieczątkę załatwić. Jak tutaj. O, pieczątkę. Jeszcze raz pokażę. I tu się zbiera pieczątki w takim przewodniku pielgrzyma po kościołach.
Można by powiedzieć. Bez tych wejść,
U nas w Wojciechu
O,
osiemset lat. Zimny.
a trafiliśmy na remont w kościele. O, grzejniczki pod ławkami, żeby było ciepło. O, o, zwiedzamy, zwiedzamy kościółek.
Albo, albo będą biegać to w koło.
Tak jest.
O, Najświętsze Serce Pana Jezusa, zmiłuj się nad... Najświętsze Serce Pana Jezusa, ikona, zmiłuj się nad nami wszystkimi, jest w niebie, święcie imię Twoje, królestwo Twoje i wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. O Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Teraz idziemy na śpiewanie do Ojca, żeby nam przyłożył pieczątkę.
A teraz proszę pobłogosławić wszystkich tu słuchających z Ignacego Loyoli.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Z kościoła jubileuszowego świętego Ignacego Loyoli w Jastrzębiej Górze błogosławię my, którzy jesteśmy ze świętego Wojciecha w Gdańsku, sanktuarium też jubileuszowego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen. I zawsze można od, ofiarować za kogoś
Odpust zupełny. Tak jest.
Albo za siebie.
Panie Boże, strzeż jezuitów i misjonarzy, tak, którzy w Jastrzębiej Górze też wypoczywają.
Amen.
Szczęść Boże. Idziemy po pieczątkę.
Idziemy po pieczątkę. Organy w remoncie. A tam są... Idziemy po pieczątkę. Tu nie ma. O, już jest cieplej. Idziemy po pieczątkę.
Sala Miriam. Kancelaria parafialna. Może się dostaniemy. Dom Świętego Ignacego z Loyoli. Tu. Święty Józefie, módl się za nami. O mewy. Taki teren Jastrzębiej Góry. Dobra. Kończymy, a za chwilę się przy... Kościół w remoncie. Szczęść Boże. Szczęść Wam Boże z Jastrzębiej Góry. Do zobaczenia. Idziemy po pieczątkę. I co? Dostaniemy pieczątkę?
To jest, recepcja jest z tyłu domu. Chodź tam.
Chyba je szukamy. Módlcie się, żebyśmy dostali pieczątkę. Do pie- przewodnika pielgrzyma, bo jeszcze chyba nie położyli księża, bo to na świeżo jest. Otrzymali z kurii. I, a bę- powinna za jakiś czas być w kościołach stacyjnych, że każdy, kto przybędzie do kościoła stacyjnego, to sobie może pieczątkę taką sam postawić. Ale ponieważ to jest na świeżo, to chyba jeszcze mają te pieczątki na plebanii. Po, po prostu. I dlatego szukamy wejścia. O, dzwonek.
Szczęść Boże!
Jest,
Żanetko, chodź na sekundkę. Ksiądz Marek Czajkowski i Żanetka, misjonarze ze świętego Wojciecha Gdańska.
jest ksiądz. <coughs> O, muszę się wyłączyć, bo wchodzimy.
Chwilowej. Pomodliliśmy się tam wśród remontu. Chodź.